Cwaniak.
To jest coś bardzo.
A alternatywne bloki wyłączone lepiej? Czy włączone?
Nie wiem, co jest.
Alternatywne bloki, nie wiem też.
A, fajne zrobiłem.
Co? Grafikę?
To nie, taką jedną rzecz zobaczysz później.
Dosyć patyki. Ja wezmę większe renderowanie. <laughs> Jednak.
Co za mało widzisz, tak?
No. A za ładną widzę grafikę, za ładną. Nie wiem czemu. O kurna, potwór.
Słyszę się bijesz z nim. Zobacz, co ja tutaj wyczarowałem. Nie tutaj.
O, widzę cię. O, widzę, że zrobiłeś coś fajnego. Ciekawego. Chcesz drewno?
Nie wiem, zaraz może.
Masz drewno. Coś jeszcze?
Jest nie
A, mam w dół pójść, czy nie?
Tam nic nie ma jeszcze. Ja wolę w tą chyba stronę iść, bo tam były jakieś wielkie te... Takie dungeony.
Dungeony?
No, tylko tam najpierw.
To na razie jeszcze dom powiększę może.
Zaraz. Dobra, ja jeszcze tutaj
<laughs> Taki ambitny.
upiększę to wszystko. Jezu, jak się robiło te...
Te płoty, żal.
A, drabinę chyba, tak?
Nie, płoty chcę zrobić, chyba tak.
Czekaj, już patrzę jak... A nie wiem jak. <laughs>
Chyba jest dobrze. Tak.
A jak drabinę zrobić?
Robisz z tych, z patyków taką H.
Z patyków, a czyli mogę zrobić jeszcze patyka. Dobra, mogę patyki zrobić.
No, co ja robię?
No i słabo. Dużo patyków.
O!
O, ale... Co?
Ty, tak, jeden sobie wykopałem, a tu nagle woda.
<laughs>
Czekaj, zaraz tu zrobię jeszcze więcej.
Pokażę ci triko, Erek? Patrz, kaskader jedzie, Erek.
Tak, <laughs> ten wiesz co tam jest.
Kaskader. No dobra, nieważne, patrz.
No lawa w ogóle, potwory.
Jeb. What
1000 creeperów.
the fuck? Nic. Hehe, nic. No, dużo wody. Dużo wody i takie nie taka mała jaskinia, taka można powiedzieć.
Mhm.
Patrz, teraz zrobię magiczne schody.
Ciekawe.
Dobra. Nie, ale ciekawe. W ogóle źródło, w ogóle tutaj będziemy pić wodę.
Tak. Zaraz ci pokażę, co ja mam na myśli.
Schody.
A widzisz takie coś?
Tak.
Widzisz takie schody?
Gdzie? Gdzie?
Z tyłu.
What the fuck, man?
Czekaj, bo ja chcę się dostać do tych dungeonów wielkich jakoś.
Widziałem te schody. <laughs> Kuba zbudował drewniane, dostał murowane, czy jakoś tak.
A tutaj jest! Patrz, jak my blisko jesteśmy, ej.
No, ja nawet widzę. No, od czego?
Już tutaj możemy budować, nie? O.
O, najsłowo. Ty, tam jest węgiel. O kurna, węgiel. O, to rzadkie.
To właśnie ja chcę, żeby się jakoś dokopać z naszej bazy, żeby tam było dojście do tamtąd.
No. Dobry no, pomysł.
Poczekaj, jak my będziemy kopać prosto tutaj. Nie, musimy... Co my musimy zrobić?
Patrz, idealnie prosto kopiesz i idziesz.
Nie, nie wiem. Zaraz zobaczę.
Cześć, cześć, zaraz zobaczymy, no.
Tak, tak, tak idealnie prosto, nie? <laughs> Co to ma być? Tak w ogóle wyjdziemy tak... Fajnie.
Daję kasę. Dobra.
Kupię. Chyba kupacz. <laughs>
Kupacz.
Kupacz Ewa. Ewa, czemu z ciebie taka kupacz? A bo ja wiem.
Przecież nie moja wina. Bo nie gadamy o polityce, jeszcze nas zbanują.
Ewa. Okej. Przepraszam, Tusk i Komorowski.
Zostaniemy zablokowani w Polsce. Drzwi.
Ewa to kupa. Nie, nie miałem mówić. O, słyszę wilki. Znaczy, <laughs> zombie, tak? To są zombie raczej.
Wilki słyszę.
<laughs> Słyszę takie dziwne coś. Jak mówię. Nie pojęcia. Tak gadają o coś takiego.
Tak gadają.
No, kill of mi zepsuł. I mój kilof, i mój topór, i mój miecz, i moja wuwuzela. Gdzieś przychodzą. O kurna, jak fajnie wygląda tutaj. Jest wejście. Idealne wejście. Lawę od razu tutaj widać. Jak przemyślane.
Wow!
Chyba kupacz.
GG. Ale szybko. To się tak łatwo kroi.
Kroi. To się kopie. Patrz. Puf, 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 puf.
<laughs> Jak to kroję. Ale lagi mam.
<laughs>
No i od razu lepiej wygląda takie przejście. To łopata się strasznie szybko zużywa.
Chcesz nexta? Masz nexta.
Nie, no nie trzeba na razie.
Dam ci łopatę, Jarek.
Nie.
Masz. Cię strollowałem trochę tutaj.
Czy ja chcę mieć takie wejście? Dlaczego?
Takie dziury masz. Taki z niego troll.
O kurna, prawie spadł.
<laughs> Co byś tam się dostał?
<laughs> O, silver, znaczy ten, no ruda srebra, czy coś takiego. A, to żelazo jest, no właśnie.
Ale tam będą fajne rzeczy. Tam jaki ten redstone jest chyba też. Tam, że...
Gdzie?
No tu obok nas nawet. Tam gdzie patrzę.
Nie wiem. Gdzie ty to widzisz?
Nie widzisz, gdzie patrzę?
<laughs>
Zaraz spadniesz. Jaki typ?
Czekaj, niżej muszę.
Co tam robisz?
O kurde.
No. Zaraz ci wyjdzie 1000 creeperów.
<laughs> Zjem se. Zjem batona.
Ja...
Ty, dużo tego jest. Węgla. Skaczesz? Jesteś kaskader, czy boisz? Czy cykasz?
Nie, zaraz, ja chcę tam coś zrobić.
Cykasz się. Dobra, to i niższe se żelazo.
O fuck.
Cyka się fybety.
Nie, nie o to chodzi, mam tutaj plan. Zaraz ci pokażę, o co chodzi.
I się tłumaczy.
Bo to jest takie ładne miejsce, że mam zamiar tam zrobić jakiś ten taras czy coś widokowy.
To wezmę ten węgiel, wezmę te żelazo, coś zbuduję.
Zaraz ci pokażę, o co mi chodzi.
A wiesz, żeby wykopać złoto i diamenty, trzeba mieć żelazowy ten? Kilof?
A ja nie mam żelazowego.
Tak, dlatego mogę ci stworzyć jeden.
Czekaj.
Tylko po to ci stworzę.
Na razie nie. Ja muszę tutaj ogarnąć rzeczy.
Kiedyś można diamenty poszukać, ale to nie, trudno chyba.
Mushroom. Co może w 50. odcinku.
Trzeba być pro. <laughs> Koksem trzeba być. Trzeba 2 lata kopać, ale...
Tak. To chyba nie jest aż tak rzadki.
Nie, no nie, nie. Bo trzeba na 14 poziomie tak słyszałem, że trzeba kopać. Nie bardziej opłacalne.
Tak? Ja mam trzeci poziom.
14, 15.
To który masz?
Nie, na 14 poziomie, że na jak F3, F13 klikniesz, to na Y podobno.
A, okej.
Że niskość. <laughs> Jest, czyli 14 metrów ponad ziemią, ponad tym ziemią, nie wiem.
Okay. <laughs> Jak to ponad ziemią?
Kończę.
To jest pod ziemią wszystko.
No, to ja nie wiem, jak to jest.
<laughs>
Kurna. Nad jądrem ziemi, czy co?
Od tego niezniszczalnego. Nie, nie.
Też nie. Jakaś kupa.
Co ja tu chcę zrobić?
O kurwa, ile tu węgla.
No tam ciśniesz.
Ile tu węgla. To było osiągnięcie, jaki kozak.
Hot pick.
Życie na gorąco. Życie na gorąco jest.
<laughs> Takie osiągnięcie się nazywa?
Jak gazetka. No.
<laughs>
To i owo.
No.
Gazeta TV.
Życie na gorąco.
Nie no, to jest tyle węgla, że w ogóle mogę przez miesiąc przeżyć z węglem.
Te. No, wyrzucę te niepotrzebne rzeczy i... Może...
A ja kopię i kopię ten węgiel.
Dirt. Dirt. Mam tyle dirtu, że mogę... Nie wiem.
Dirty Dancing.
To mi się nie przyda. Ladder. Może.
Drabina, tak słyszałem. Dobrze po angielsku umieć.
To się też nie przyda. Dobra, ja w tych swoich pudełkach to tam kładę na górze wartościowe rzeczy, na dole gównie.
Ok. Bo splanowane, wszystko musi być elegancko.
Taktyki. Co ja robię?
Gdzieś wkopałem.
Idź grans.
Dobra, zostawię ten węgiel w ogóle. Niech sobie creepery go wezmę. I na górę. Jak do ciebie dojść? Boję się.
Nie wiem.
A drabinę mogę zużyć. Właśnie, Kuba. Główka pracuje. No tylko ty tam zamykasz, oh my god.
Z tej strony tutaj, dobra. A to jakieś tam zrobię zejście.
No tak, mogę tak?
Jeszcze właśnie chcę, żeby to jakoś wyglądało mniej więcej. Co ja jeszcze tutaj robię? Ja chcę zrobić płoty.
Później to przerobisz, dobra? Przerobisz to. Mistrzu.
Co ja odwalam? 2, 3.
Psuję ci to wszystko.
Co?
Zepsuję ci to wszystko.
Nie psuj.
Czemu? Lubię psuć. Kiedy mama była fajna.
A te zombie umieją gadać. O kurwa, zombie akurat.
<laughs> Możesz tu zaskoczyć.
Zabiję go. Łowca potworów.
Wow, Monster Hunter.
<laughs> One umieją schodzić po drabinach?
Nie wiem.
Ty, Jarek, pokaż trika?
Nie.
Patrz w stronę lawy.
No.
<laughs> Dobra, nieważne. <laughs>
Co to jest? Czy chcę coś zobaczyć?
Magik.
Co się stało?
Ja położyłem tak. <laughs>
Ty możesz takie położyć?
No.
What the fuck?
Dobre co, nie? No wziąłem przed chwilą, wykopałem to.
Ale nie wiedziałem, że tak da położyć.
No ja muszę ten. Ojej, nowe patyki muszę zrobić. Weź tam to nie wykopywuj, bo się tylko da kilofem dobrym. <laughs>
Żal. Zaraz. Już się noc zaczyna, my jesteśmy w ogóle, nie wiem.
Koleki.
No, nie ogarniamy, co się dzieje.
Mam taktykę.
Jak ja to położyłem, tak?
O, słyszę potworki gdzieś. Nad nami jest chyba tutaj, czy nie? Creeper. O, taktyksy ma. Co powiesz na to?
Masz wełnę? Nie.
Nie, tutaj nie mam. Ale patrz, jaki mam kilof.
Ja bym właśnie chciał...
Patrz, jaki mam kilof.
Jakiś żelazny?
No.
Ja bym właśnie zrobił tutaj gdzieś te łóżka.
Widzisz? A oddaj mi go, ty.
Te? Zabrałem ci?
Albo dobra, weź tego, weź tego, weź tego.
Nie, proszę, no, na razie nie potrzebuję. Nie, więc...
Jeden z lepszych kilofów.
Dawaj, idziemy spać może. No.
Dobra. Tutaj powinniśmy właśnie zrobić.
I... No właśnie ja chcę następnej nocy, znaczy następnego dnia, jak będziemy spać, to żeby wziąć właśnie jakieś wełny, znaleźć owce i pozabijać. Tutaj jest łóżko postawić.
Dobry pomysł. Dobry pomysł.